How do you do, fellow kids? Że pozwolę sobie w ten wyrafinowany sposób zażartować, ale humory nam dopisują, albowiem właśnie w tym momencie znajdujemy się na najwyższej, według niektórych źródeł, ale według większości, na najwyższej palącej się kupie śmieci w Europie, na wysokości 403, a według niektórych źródeł 407 metrów nad poziomem morza.